Dzień dobry, witamy z placu budowy. Oczywiście żartuję. Dziękujemy wszystkim kibicom, którzy odpowiedzieli na, nas, na nasz apel i pomogli nam w odśnieżaniu tego boiska, bo śniegu spadło nam bardzo dużo w ostatnim czasie i, i ten mecz był zagrożony. Dzięki, dzięki pomocy waszej ten mecz się jutro odbędzie i jeszcze raz wam dziękujemy z tej strony, bo stawiło się dzisiaj między czterdzieści a pięćdziesiąt osób do, do odśnieżania murawy. Udało się nam wszystko ogarnąć w miarę szybko.
Dziękuję bardzo.
Cześć kibice, kulisy meczu z Podbeskidziem zaczynamy wyjątkowo wcześnie, bo dzień wcześniej, ale jest ku temu okazja, jak widzicie za moimi plecami zielona murawa. Po raz kolejny pokazaliście, że, że drużyna to nie tylko piłkarze, sztab, to także wy pokazujecie, że jesteśmy wszyscy białą, czarną rodziną. Dziękujemy za obecność, dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za serce włożone w klub. Dzięki wam, no ten mecz na pewno się odbędzie. Drodzy kibice, jak wiecie, pewnie ktoś śledzi nasze media społecznościowe. Niedzielny pojedynek z Podbeskidziem będzie też wyjątkowy. Będą obchody stupiętnastolecia klubu. Z tej okazji czeka na was sporo niespodzianek, ale to już zobaczycie na pewno na stadionie. Z koszulki okolicznościowe, które trafiły do sprzedaży, rozeszły się jak świeże bułeczki. Pokazaliście tutaj także moc, zainteresowanie były ogromne. Także widzimy się na stadionie i do boju biało-czarni.
Chcielibyśmy podziękować panu za wsparcie przygotowania tutaj areny na dzisiejsze zmagania i mam do pana takie pytanie, bo dzisiaj celebrujemy sto piętnastolecie Sandecji i czego by pan życzył naszemu klubowi na te urodziny?
Na te urodziny? Na pewno awansu ligę wyżej.
No, żeby zawsze były pełne trybuny, tak jak dzisiaj się zapowiada. Czego sobie więcej życzyć? No, wygranej dzisiaj, nie? I to jak, jak najwyższej, żebyśmy podtrzymali to, to, tą tradycję, że jednak u nas ta frekwencja będzie się tylko podnosiła i, i że jest głód piłki w Nowym Sączu i kibice tego potrzebowali.
Jasne, a takie bardziej refleksyjne pytanie. Czym dla pana jest Sandecja?
Sandecja? Praktycznie całym moim życiem. Od, od dziecka tutaj uczęszczam na, na ten stadion. Także no, dla, dla mnie to jest coś, coś więcej na pewno niż tylko klub i, i, no i wpajam to swojemu synowi, także, także liczę na to, że pójdzie w ślady taty, jeśli chodzi o Sandecję.
Myślę, że życzyłbym bardzo dobrej frekwencji, tak jak teraz dopisuję, aby ona nie zmniejszała się, a nawet wzrosła, aby ten stadion się wypełniał. No i na pewno życzyłbym awansu. Jak nie w tym sezonie, to w następnym. Trzeba zbudować twierdzę, tak jak kiedyś było w sezonie mistrzowskim tutaj. Pamiętam, że nie przegrywaliśmy meczów i, i tego na pewno bym życzył.
I teraz bardziej pytanie takie refleksyjne. Czym dla ciebie jest Sandecja?
Na pewno hmm, pasja, kibicowanie, przychodzenie tutaj, jeżdżenie do Niepołomic, czy to było, czy to do Niecieczy, czy na Stadion Garbarni Kraków, jakie, jakaś dedykacja, poświęcenie, ale też źródło e, nowych przyjaźni, jakiejś adrenaliny, także bardzo lubię przychodzić kibicować.
Dużo wygra na pewno, żeby wygrywali na swoim stadionie. No.
Okay.
No to samo, żeby dużo wygrywali.
Awansów.
No przede wszystkim pierwszego miejsca w tabeli.
Czym dla was jest Sandecja?
Najlepszym klubem.
Życiem.
Według mnie to jest bardzo wartościowy klub, na którego warto przychodzić na mecze. No, nawet jak przegrywają, to i tak jestem wiernym kibicem.
Pytanie, czego życzycie naszemu klubowi na te urodziny?
Wygrania meczu.
Też zwycięstwa.
Wygranej. No, awansowania do, do drugiej ligi, nie? Awansu do pierwszej ligi.
Awansu.
Ja życzę awansu do Ekstraklasy, nie do pierwszej ligi.
Czym dla was jest Sandecja?
Miłością. Kochanym klubem.
Miłością.
Mm. No właśnie, no tak, miłością, no nie? Jedyny klub tutaj, nie?
Nie widziałem. Detale. Z minuty na minutę boisko będzie coraz gorsze. Musicie wziąć na to poprawkę. Kiedy budować, kiedy grać w piłkę, kiedy wydłużać. Żebyśmy na siłę nie próbowali zgrywać bohaterów, jak będzie k***a syf. Boisko coraz gorsze. Jeżeli trzeba będzie wydłużyć piłkę, wydłużyć piłkę. Dać przestrzeń, dać wsparcie, ruszyć. Asekuracja dla, dla Jela. Jak my walimy na bramkę, iść kurwa za strzałem.
Nie próbować wejść do bramki z piłką.
I tak samo blokować k***a uderzenia. Tak jest.
Na dupie, wszystko na dupie.
Się na stały, bo to może decydować.
Dokładnie. Out, kurwa. Obróć się od razu, żeby nam nie rzucili za plecy. Odpowiedzialnie przy rożnym. Atakować tą piłkę, panowie.
Panowie, jedno zdanie. Wczoraj przyszło sześćdziesięciu, dzisiaj siedemdziesięciu kibiców. Jagiellonia nie ogarnęła stadionu, my ogarnęliśmy. Oni kurwa mają tu dzisiaj święto. Oczekują od was tylko jednej rzeczy. Żeby zapierdalać. Bo jak będziecie zapierdalać, wynik przyjdzie.
Dawać, dawać tam reszta! Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Dawać.
Dobra, panie. sto piętnastolecie, komplet kibiców na stadionie. Wygraliśmy tutaj ostatnie spotkanie. Dlatego dzisiaj, kurwa, musimy pokazać najlepszą wersję tej drużyny. Wszystkie słabości, kurwa, zostawiamy tutaj, panowie. Muszą być wojownicy, kurwa, pewni siebie. Wiedzą, co mają zrobić. Razem po trzy punkty, kurwa, panowie. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
To wygramy!
Do usłyszenia na wiosnę przyszłego roku.
No i, i ja wiem, ja wiem, że chyba tak wiesz.
Ra! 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 Hej, hej, Sandecja!